Obecnie stawki pozostają na tym samym poziomie i wynoszą miesięcznie trzynaście złotych pięćdziesiąt groszy za osobę w przypadku segregacji odpadów oraz dwadzieścia dwa złote czterdzieści groszy za osobę w przypadku jej braku. Wpłaty należy wnosić w nieprzekraczalnym terminie do dwudziestego piątego dnia każdego miesiąca na dotychczasowy indywidualny numer konta, który został przypisany w dwa tysiące trzynastym roku, ponieważ nie ulega on zmianie. Wpłaty za wywóz śmieci bez dodatkowych opłat można wnosić w banku P K O S A, Rynek trzydzieści, Kasie Urzędu Miejskiego, ulica Armii Krajowej czterdzieści dziewięć, w kasach Anda, a także od pierwszego lutego w kasach Inkasenta Banku Spółdzielczego. Osoby zainteresowane otrzymaniem blankietów wpłat informujemy, że będą one wydawane po siedemnastego stycznia dwa tysiące czternastego roku dla osób, które pisemnie zgłoszą chęć posiadania druków na adres Referatu Infrastruktury Technicznej Urzędu Miejskiego w Świdnicy, ulica Armii Krajowej czterdzieści dziewięć lub mailem na adres widoczny na ekranie.